Dzień dobry, słońce!
Jak w pustyni i w puszczy. Tak się wtedy czułem. Jak po prostu rozwinąć skrzydła i być panem swojego losu.
Te słoneczko kochane.
Patrz, wschód słońca. Zobacz, Paulinka.
Fajnie.
Czułem się tak, jakby świat był cudem. Po prostu oniemiałem.
Dobra, tam kilków.
Carpe diem, tak powinno się chwytać każdy dzień.
Iść, ciągle iść w stronę słońca, stronę słońca, a swobody środku też.
Co tak nisko jesteśmy? O rany, dotykamy skały ręką.
A po co?
A po co dotykać skały? A po co latać w ogóle?
Latać to można. Być wolnym.
Tak? Żeby być wolnym?
Tak. Wolność to jest naprawdę latanie w przetworzach. Dla mnie wolność jest taka, że żeby być sobą, być otwartym do ludzi, spełniać swoje najkrótsze marzenia. Dlatego to była moja podróż życia.
Słuchajcie, puszczamy samolot z dobrą energią dla naszego Przemasa. 3, 4.
Tam, w górze, poczuliśmy prawdziwy odlot. Próbowaliśmy liczyć latające nad Kapadocją balony, ale przy tej ilości wrażeń było to skazane na niepowodzenie. Chyba jedyne podczas naszej wyprawy. Mieliśmy nadzieję, że po takim oderwaniu się od ziemi nieuchronny koniec tureckiej przygody będzie łatwiejszy do zniesienia.
Paweł, nie da się podpuszczać!
Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem.
Na szczęście! Yeah! Dziękuję. Młodzi i za wspaniałą ekipę.
Za przyjaźń przede wszystkim.
I podróż.
Za przyjaźń i podróż.